Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym wam pokazać bitwę na L C ku, na mapie Malinówka w trybie spotkaniowym. Losowanie jest niezłe tierowo, bo jest rzucone tylko na szóstki. Tych szóstek troszeczkę jest. Wroga drużyna ma jedną szóstkę więcej, my mamy jedną piątkę więcej. Jeśli chodzi o takie porównanie drużyn, no to u mnie jest jeden gracz zielony, u nich dwóch zielonych i niebieski, czyli teoretycznie ja dysponuję słabszą drużyną. Mój E L C nie ma żarówki, załoga jest słaba póki co, więc trochę ciężko się gra z Potterem bez żarówki. Natomiast bitwa ta nie jest jakoś super epicka. Chcę wam tylko pokazać, jak ważne w wocie często są pewne zagrania, tak? Jak to mawia Pawlus, jak ja też się po tym podpisuję, że manewr jest wszystkim, a nam Pershing niczym, wiadomo, ale najważniejsze to jest odpowiednio zagrać. Zobaczcie, ja teraz, choć nawet nie mam żarówki, ale decyduję się na zrobienie spota na środku, tutaj, i moja drużyna, która wcale nie jest jakoś ogarnięta, na tyle sobie radzi, że to, co ja świecę, to oni sobie tłuką. W teorii na innej mapie moglibyśmy mieć o wiele mniejsze szanse. Ta moja drużyna mogłaby również nie świecić, znaczy nie strzelać w to, co ja świecę. A ja chociażby scoutem bez żarówki, wykonując pewny manewr, cały czas świecę przeciwników i zobaczcie, jak regularnie spadają im hapeki, jak po kolei padają. Już jest trzy zero, w tym dwie szóstki już im wpadły, trzy jeden i znowu hyc, coś się uda wyświecić, zjeżdżamy i strzelają. Ta bitwa jest dobrym, no to teraz akurat fartowny, fartowny rykoszet, natomiast ta bitwa jest y, też idealnym przykładem czasami głupoty w przyznawaniu statystyk, jakim, jak w przyznawaniu W N osiem za bitwę, y, jak, jaka jest obecnie, y, ponieważ ja, teraz strzał na blindzie, ponieważ ja robiąc robotę taką robię, świecąc i przyczyniając się do prowadzenia, jakie niewątpliwie teraz jest, robię robotę taką, jaką powinienem robić, ale nie robię obrażeń na lajcie. A wiadomo, że pierwszeństwo powinno być za spotowanie. I za taką bitwę, jakiś, za takie coś, gdzie już przyczyniłem się w dużej mierze do zrobienia przewagi, W N osiem mnie w ogóle nie wynagrodzi. No to jest chore po prostu, jeśli chodzi o... Bo zaświecenie powinno być właśnie, to lighty powinny dostawać duży bonus za to, że robią swoją robotę w odpowiednich warunkach i grają pod drużynę, pod to, żeby nasi mogli strzelać. Zobaczcie, sześć do dwóch. Ja tu sobie trochę, trochę już pozwalam, ponieważ ten środek został trochę przyczy-, wyczyszczony.
Teraz strzał w K W K w końcu, żebym ja sobie coś strzelił. sześć do trzech, widzę tam su-, e, setka sobie jedzie odważnie polem, ale już została ubita. siedem trzy. Moi trochę stoją z tyłu, tam jak od początku jak strzelali, część pojechała na górkę. Postanawiam, że będzie trzeba coś tutaj robić, trzeba będzie troszkę pchnąć tą bitwę jeszcze do przodu. Najważniejszy jest ten K W osiemdziesiąt pięć. No, o wiele łatwiej byłoby mi, gdybym miał żarówkę, bym wiedział, jak bardzo mogę sobie pozwolić. W tym czasie się zrobiło już siedem do czterech. osiem do czterech. Na szczęście Stewart również oberwał, zabr-, zostało mu aż cały jeden H P, no ale mimo wszystko żyje. I znowu podjechałem, na razie się wycofałem. osiem do pięciu. Mój zielony już padł, u nich cały czas ta lepsza część drużyny żyje. Sherman nie jest cały czas wyświecony. Patrzę, czy mam na coś przestrzał. Jest Kawuk, on niestety dla niego nie trafił. Ja się niestety dingnąłem. osiem do sześciu, a była taka fajna przewaga. Nie mogę się doczekać, jak na Elcu zrobię żarówkę, bo już wiele osób mi mówiło, że to jest rewelacyjna zabawka. Mam nadzieję, że również będzie mi się fajnie nią bawić, bo póki co, no to tak bez żarówki to nie jest, nie jest jakoś super fajnie. Podjechałem, zobaczyłem, że nic nie wyświeciłem. Czekam teraz jeszcze na zapalenie się lornetki. Jest ten kawuk, skupiam. Sprzątnięty i to był, em, ważny frag, bo on troszkę mnie tam blokował. Teraz chwilkę sobie spokojnie czekam, aż zniknę. Jadę tutaj tak z krajem, żeby ewentualnie, jeżeli coś by jechało wodą, to podświecić. Jeszcze zobaczcie, Nashorn się u mnie zrobił niebieski, już w ogóle się zrobiło super. dziewięć do siedmiu. Coś trzeba zrobić to koniecznie, bo górka pada. No więc podjeżdżam w kolejne skupisko wrogów. Jest Hellcat. Szmarturm padł, widzę, że się przewróciło drzewko. I znowu podjeżdżamy, podjeżdżamy, czy coś się uda wyświecić? No, niestety. Ale Hellcacik cały czas jest spotowany. Tu już widzimy, artyleria próbowała w niego strzelić. Moja robota polega na tym, że muszę go cały czas świecić. Fajnie przyjął bułkę od jak pancera prawdopodobnie. Przyjął kolejną bułkę i teraz mam go na strzał. Oczywiście jest to ryzyko, ale mu-, muszę jakoś pchnąć tą bitwę. Pyk. Wyjazd, sprzątnięcie. jedenaście siedem. Teraz jeszcze Stewart. Ja jeszcze aż pięć sekund ładuję. Znowu mam troszkę farta. Teraz już niestety przyjmuję pociski. Wycofuję się, ale wyświeciłem wszystkie te czołgi, które tutaj były. I widzicie, coś tam, e, co, coś tam piszą o L C ku. Niestety nie znam tego języka, więc ale raczej Bandę de Noob, no to pewnie, nie wiem, coś tam z pewnie jakąś grupą noobów, ale o co jej dokładnie chodziło, to nie wiem. jedenaście do siedmiu i znowu takie cudowanie, cudowanie, ale wyświecony T sześćdziesiąt siedem. Ja za górką, żeby przeciwnicy nie mogli we mnie strzelać. Świecę T sześćdziesiąt siedem, która ładnie łapie pociski. Marder go wykańcza. dwanaście do siedmiu. Teraz wyświecony tutaj Scout T, E, jakiś tam coś tam. No chyba to są słowa pochwały w każdym bądź razie. Teraz świecę tego Stewarta. Jeszcze tam P Z trzydzieści osiem N A się wyświecił, prawdopodobnie ten Hellcacik go wyspotował. Niestety nie mam opuszczania działa. Już teraz jak ten N A padł, to postanowiłem, że trzeba coś jeszcze podjechać. Skupiam tego Shermana. Dostał strzał. Krzaki dają mu niestety ochronę, ja nie jestem w stanie go wyświecić. Liczyłem, że może jakoś uda mi się go teraz wyświecić, uciec. Zaświeciłem go. Próbuję uciekać. Dostał, jest na strzał, więc mówię, może uda się zaryzykować, ale on pilnował mnie cały czas i wykończył. Ale na szczęście zaraz został ubity. I teraz zobaczmy, co się udało zrobić. A za bitwę tą udało się zrobić odznakę mistrzowską, yy, służbę patrolową oraz skauta. Aż trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt punktów, yy, po spocie, co przy tak niskich tierach nie jest, uważam, złym wynikiem. Swoich obrażeń bardzo mało, no bo niecałe siedemset. Yy, Jak widzicie, to był topowy wynik expa, tylko tysiąc czterdzieści pięć expa wystarczyło na M-kę na L C ku, co też jest zabawne, szczerze mówiąc, ale gdyby nie o wyniki chodzi, tak? Chodzi bardziej o samo to, że o samo zagranie, że umiejętne zagranie czołgiem lekkim na odpowiedniej mapie, yy, może przyczynić się do wygranej i możemy nawet poprowadzić dobrym manewrem słabszych graczy do tego, że wygramy. Zobaczcie, ja wyświeciłem dwanaście czołgów, e, przeciwnika. Tak, jeżeli sprawdzimy sześć strzałów oddanych, pięć trafionych, cztery z penetracją, tyle miałem obrażeń, dwanaście czołgów wroga wyspotowanych, przejechane ponad trzy kilometry, po spocie trzydzieści, po, po spocie trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt, zarobione na czysto prawie czterdzieści jeden tysięcy, gwiazdka zdjęta za prawie cztery tysiące, czyli całkiem, e, fajnie. Dlatego nieraz naprawdę dobrze wykonany manewr jest wszystkim. I ja cały czas się tego będę trzymał, że pewne zagrania decydują o tym, czy daną bitwę wygrywamy, czy nie wygramy. I nie, nie zawsze za te zagrania jesteśmy nagradzani w statystykach właśnie w W N osiem. Bo chociażby nawet taki ryzykowny wyjazd na Hellcata, który zrobiłem, to też było właśnie takie ważne zagranie na zasadzie, żeby skończyć topowy czołg przeciwnika.
Tu, teraz, natychmiast, bo była na to szansa. I właśnie takich rzeczy trzeba się nauczyć, kiedy podejmować pewne ryzyko, kiedy zaryzykować właśnie. O co oczywiście, jak to z ryzykiem jest, raz, raz wychodzi nam na dobre, raz wychodzi nam na złe, no ale no na tym ta gra polega. Dobra, to tyle ode mnie, jeśli chodzi o L C K. E, oczywiście mam nadzieję, że nieraz jeszcze zawita na moim kanale już z lepszym, mam nadzieję, z dużo lepszym wynikiem, ale do tego potrzebuję jeszcze lepszej załogi, chociaż tej żarówki, bo to też ma wpływ, e, mocno na, na grę po prostu scoutem. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!